Drodzy Państwo, czasami zastanawiam się, czy nasi politycy w ogóle rozmawiają ze sobą. Serio, czy oni się spotykają? Czy mają może jakieś wspólne WhatsAppowe grupy? Bo to, co się dzieje, to jest naprawdę kabaret. Z jednej strony pan wicepremier Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, straszy nas Putinem, kupuje Abramsy, zwiększa wydatki na zbrojenia, mówi o zagrożeniu hybrydowym, o dronach, które, przypominam, spadły nam na głowę. Ech. Z drugiej strony, uwaga, jego koalicjanci z Trzeciej Drogi właśnie złożyli projekt ustawy, który, uwaga, ma rozbroić Polaków. I wiecie co? Zachęcają do konsultacji społecznych i nie uwierzycie, ludzie się rzucili. Prawie 2000 ankiet już wypełnione. Trzeba przyznać, że to jeden z najpopularniejszych projektów w konsultacjach społecznych. Zaraz obok prezydenckiego projektu o pomocy Ukrainie.